Pamiętasz, Maurycy, jak w listopadzie zeszłego roku nie wierzyłeś, że zostałem kitesurferem? To teraz, Maurycy, tym bardziej nie uwierzysz. Byłem na kajcie w Egipcie. Nieźle, prawda? Pojechałem z ludźmi, których pierwszy raz na oczy widziałem. To było dodatkowo ekscytujące. Takich dwóch z Zielonej Góry, którzy już tam zaawansowani i już nieraz byli z kajtami za granicą. Dla mnie to było bardzo cenne doświadczenie. Jak się z tym wszystkim zabrać do samolotu, jak pakować, opłacić, co na miejscu. Po co wyłamywać otwarte drzwi? Lepiej skorzystać z doświadczenia osób już tym zaprawionych. A jeszcze do tego modny wirus. Ale od początku. Najpierw musiałem podjąć szybką decyzję. Był poniedziałek, a wylot był w piątek. Wiadomo, nadrzędna jest prognoza. Mają być silne wiatry. Miały być. Należało wpłacić natychmiast pieniądze za hotel i ubezpieczenie, gdybym załapał tam wirusa i utknął. Hotel all inclusive, ubezpieczenie. Wtedy było to 2600. No, dosyć atrakcyjna cena. Następnie musiałem zamówić przez internet tak zwany quiver. Wiesz, co to jest? Taka sportowa, długa torba na kółkach, dopasowana do długości deski. Potem musiałem się z tym całym sprzętem spakować w to. Z pomocą przyszedł YouTube, gdzie można zobaczyć, jak to zrobić z głową, bo to też jest filozofia, aby nie zniszczyli ci sprzętu, rzucając tym, czy przejeżdżając po tym nawet na przykład meleksem. Ten dodatkowy bagaż, czyli ten quiver, nie może być cięższy niż 32 kg. <coughs> Nie ma możliwości dopłacić za nadbagaż. Gdyby się tak zdarzyło, trzeba wtedy coś wyjąć. Dlatego najlepiej to zważyć przed wyjazdem. Oczywiście nadanie tego dodatkowego bagażu kosztuje, nie pamiętam, 120, 140 zł. Płacone w Polsce na lotnisku za podróż bagażu do Egiptu. A z powrotem, nie wiem, 40 chyba dolarów płacone w Egipcie na lotnisku za powrót tego quivera do Polski. Oczywiście oprócz quivera można było jeszcze wziąć 20 kg bagażu w walizce, co już jest wliczone w cenę wycieczki, oraz bagaż podręczny. Wycieczka była z biura podróży wakacje.pl, była do Hurghady, do hotelu o nazwie Jaz. Ocena 9 na 10 przy kilkuset opiniach, więc niezły. Wiesz co, Maurycy, najlepiej będzie, jak ci to wszystko pokażę. Najpierw ze Szczecina pojechałem do Zielonej Góry i z Zielonej Góry pojechaliśmy kamperem razem do Katowic i z Katowic poleciliśmy do Egiptu, do Hurghady. Tak wygląda lotnisko w Hurghadzie.
Zamówiliśmy taksówkę, bo się śpieszyliśmy na spot. Do hotelu było niedaleko i tam zrobiliśmy przedstawienie, bo zaczęliśmy się ubierać od razu w pianki przed hotelem.
The screwdriver or you need one?
Nadmuchano nam kajty. Składanie sprzętu po podróży.
Ryjeczki, mordeczki. Woo!
Tego dnia było bardzo mało czasu na pływanie, bo zaraz robiło się ciemno, nie było nagrywania. Can you see something?
Yes, I see everything. You see?
Yeah, but with the sunglass it is impossible to see something.
Ah, <laughs> yeah.
Yeah?
Ahoy.
See me?
Ahoy. <laughs>
كان جوه في المية.
Yeah, as I said, here it's really, or it's just perfect, right? I mean, sometimes it's shallower. Because if you're out, it's more
Mordeczki, wariateczki, piąteczka, jedziemy w to. Woo!
Z tyłu jeszcze jeden.
Yeah.
Ten zawsze wie, kiedy się znaleźć.
Woo! Lecimy, Kądziu, piąteczka. Nie chcesz małej? Nagrywać! Przepłyń blisko! Podpłyń bliżej mnie! Kądziu!
Come on! Pięknie! Rosia! Yeah! Mamy to! Kurwa! Nie podłaź, bo cię zabiją!
I co, Maurycy? Nie do uwierzenia, niewiarygodne, ale prawdziwe.